No dzień dobry, Paper Monster.
Cześć, Szpadel.
Kurczę, powiem ci, że ta nasza wcześniejsza rozmowa też mi gardło trochę siadło. <laughs>
<laughs> Tak, bo gadaliśmy przez pół godziny o konsolach do gier.
Tak, myśmy powinni chyba jakiś podcast założyć czy coś, żebyście wiedzieli, o czym my tutaj sobie...
<laughs> Nie, nie, niech lepiej nikt tego nie słucha, to po prostu hejty same i tak dalej.
<laughs> To były rozważania inteligentnych ludzi. Dobrze, to przejdźmy do teraz...
Tak, to był dyskurs naukowy na temat słuszności jednej konsoli nad drugą i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> Tak, ale bardzo wnikliwa, nie nic takiego powierzchownego, co się wszyscy w internecie zajmują.
No. Dobra.
Dobra, pójdźmy na cele.
To mamy zrobione. A tak, wbiliśmy właśnie te wszystkie awanse, które były potrzebne nam do szczęścia. No to olewamy, bo to...
Mhm.
Idźcie mi z tymi rodzinnymi celami w dupę. A, dobra.
<laughs> No i tutaj zagrać w te bilarda, skrypta ukraść, czy tam zrobić i pobić się w gymie.
No.
No i tutaj mamy już wykonane te kariery, które
A Jezus, ile ich było? Chyba ze 40 minut to wbijaliśmy. Nie, no dłużej chyba, co? Dłużej.
chyba trochę dłużej, no bo jeszcze trzeba było go ogarnąć i tak dalej, więc dobra.
Tak. No.
Czyli co, cięcie i...
On jest... Tak. Cięcie.
No proszę, mów, mów.
Nie, tak, trzeba było go ogarnąć, a pokój widzę mu zleciał, tu pewnie kwiatki.
A tak, tutaj kwiatki to nagminnie wszystkie się świecą, jak tylko przejadę kursorem.
No.
O, tu jakiś kwiatek. Te krzaki takie, o, niż nawet gdzie podlewać.
Dobra, to już nam, wiesz, pokój. Dobra, nie, olać, jedziemy już, nie?
Mhm, to co, cięcie?
Tak, cięcie. To jesteśmy już na siłce.
To jesteśmy już, mhm.
Idziemy dać komuś w kwa kwa.
<laughs> Kwa, kwa. A ty jakie ten, no nie cieszcie się tak, bo...
Pampera.
Dobra,
Dobra. Z kim my mamy tu gorszy kontakt?
już ci powiem.
Dobra, kliknij na kogokolwiek, bo mamy...
Z Maxem mamy 0 jednak, popatrz się.
A przecież Max był naszym lovelasem.
O to już szybko nas rzucił, powiem ci.
O co chodzi? No i to jeszcze tak na zero. Gdzie on jest? Ten co tam sobie ten wyciska?
Yeah. Nie, ten co włazi na skok.
To on? Dobra, kliknij Max. O, jest atak!
Jest, dobra, no spoko, pani.
Okej. I tutaj właśnie taką mechaniką tej opcji jest to, że my musimy mieć wyższy poziom... Kurde, już się boję.
<laughs>
Wyższy poziom kondycji. <laughs> Max jak nam zaprezentował swoje umiejętności, my już nie tacy, już nie jesteśmy tacy pełni siebie, nie?
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Bo właśnie ja chciałam nawiązać do tego, że my tu... Co jest?
Nie wiem.
Ej, ale o co chodzi?
Odrzuca te opcje.
No kurde.
Trzeba jakoś podejść, nie wiem.
Czemu ona robi imprezę?
Bo właśnie chodzi o to, że... A może to musi być imprezka się najpierw musi zrobić.
A, znowu to gówno impreza. Dobra.
Ale dobra, ale to wtedy wejdzie nam... No właśnie, <laughs> bo nie mogę tego powiedzieć, bo my musimy go zaatakować właśnie na tej imprezce, burdę wszcząć wręcz i ten...
Aha.
I jak mamy większy poziom kondycji, to wygramy, nie? I wtedy nam wleci to ten cel, ale jak ja patrzę, jakie on te salta robi.
Tak jakby miał tyle samo kondycji co my, nie?
No i to już chyba będzie losowe wtedy.
Dobra.
A weź co, a to drugie, to Goldie, czy jakiej tam? Też jest atak?
Też, mhm.
Jest. A wejdzie?
A ona jest frędzierzką, nie? Wejdzie. A temu wejdzie?
No jest.
Też wejdzie. No to wybieraj.
Dobra, to skreśl ją na razie.
No ją na razie też tak myślę.
No to Max, wiadomo.
Mhm.
O dobra, bo jacyś ludzie przyłażą, okej. I właśnie może o to chodziło, dlatego nam odrzucało. Czy nie?
No okej, dobra.
Czy tak? Czy nie?
No teraz się zastanawiałem 100 lat. A, dobra.
Dobra, okej. Dobra, czyli chodziło o to, żeby imprezka się wklepała.
Mhm, dobra. Wszystko na tych imprezach. To jest głupie. Nie można po prostu było przyjechać.
Wkurza mnie ta gra, ja już mam dość tych imprez, ja już popadłam w alkoholizm przez to.
<laughs>
Dobra, teraz trzymamy kciuki za Zenona.
Bez kitu. Yeah, dobra.
Wygraliśmy.
Dobra. Człowieku, żeś słaby jest jak.
No, basen odblokowaliśmy z takim Simoleonem.
<laughs> O, -5. A, myślałem, że będzie gorzej. W klasyku to normalnie.
Ja też.
Dobra.
Dobra. To się stąd zawijamy, mamy w dupie tą imprezkę.
Zawijamy się, zrobiliśmy. <laughs> Dokładnie.
Jedziemy teraz tam do tego naszego domu.
Mhm.
I stamtąd po prostu już chyba nie będziemy tego domu nagrywać, po prostu pokażemy, jak jedziemy do kolejnej miejscówki, więc cięcie.
No i co powiesz o naszym samochodziku?
No teraz to on doskonale pasuje do Zenona.
<laughs> Zgadzam się absolutnie. Teraz jest klimat lat 70.
Już w pełnej krasie, nie?
Dokładnie. Jeszcze te różowe siedziska, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra.
O właśnie, już nam widzisz, podpowiadałem.
Mhm.
Zenon in the house. Masakra. O, patrz, twój ulubiony parkiet z potańcówy w podstawówce.
<laughs> Dokładnie, z jakimiś takimi lampkami, które nic się nie ruszają.
Dobra, to co gramy i trzeba będzie tam, żeby ten Bing, nie? Join, join, join.
Tak, join, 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 join. Mhm. A Bing gdzie idzie? Ej!
To nie był Bing.
Gdzie ty wychodzisz?
Nie?
Nie, to jest jakiś, nie wiem kto. Bing ma ten.
Ma czapeczkę i on też ma czapeczkę.
Ty, to on!
No. Gdzie on lezie?
A nie, czekaj, wrócił. Jakąś taką wartę, jakąś wartę on tutaj odwalał.
Co, on jest pijany?
O, to już imprezę robi!
<laughs> Bez kitu.
Nie, no ja nie mogę z tymi ludźmi.
<laughs> To jest wszystko impreza, nie? Jakie to jest głupie.
Jezus, ludzie, z imprezy na imprezę idziemy. Dobra, to teraz Binga trzeba kliknąć.
No.
Gdzie on jest? O.
Nie tańcz, gościu, tylko chodź tutaj z nami na kasę grać.
Tak, a i tutaj oczywiście jest też wymóg, że my musimy mieć jakiś wyższy poziom jakiegoś czegoś, żeby wygrać z nim. Wiesz, my mamy wszystko <laughs> właśnie tak.
<laughs> Lekko z nim wygramy.
Nie wiem, jak wygląda u Binga, ale nie chce mi się wierzyć. Już?
Okej.
Aha, okej. Raz coś wbiliśmy. Tak pierwszy raz w życiu oglądam snookera i nie wiedziałam, o co tam chodzi. Facet nawbijał różne bile.
Mhm.
No i wiesz, wydawało mi się, no kurde, tak nawbijał te bile, to lepszy, nie? Ale wiesz, coś tam popsuł, wszedł następny, wbił jedną i już wygrał. I dla mnie to było takie, a potem się skumałam, że tam jest jakaś punktacja, na którą w ogóle nie zwróciłam uwagi.
Tak, a snooker właśnie ma to, to jest takie na pierwszy rzut oka, o, i wszystkie bile, nie?
No, a snooker ma naprawdę bardzo takie zasady złożone, ale klarowne, bo potem się wkręciłam i oglądałam snookera.
A tu się okazuje, że nie.
Polecam.
Mhm, trzeba po prostu skumać, nie?
Tak, szczególnie jak Ronnie O'Sullivan gra, on jest najlepszy po prostu.
O co chodzi. A snooker nie leci czasem na tych Eurosportach, czy co? No bo czasami widzę.
Leci na Eurosportach. Już w czasach, jak ja miałam w dupie snookera, to po prostu to było mój największy koszmar, bo zamiast puszczać tenisa, to oni, wiesz, musieli snookera, nie?
No, dokładnie. Właśnie tak kojarzę, że tam często leci ten snooker.
No właśnie i któregoś dnia było tak, że w tenisie było, że deszcz padał, wszystkie mecze odwołane i snooker leciał, wiesz, jakieś powtórki czy co?
Dobra.
I ja się właśnie tak wkręciłam, stwierdziłam, dobra, skoro leci, to wezmę, przeczytam w necie, o co chodzi, co to za ludzie w ogóle.
Mhm.
I właśnie ten Ronnie O'Sullivan grał z takim Johnem Higginsem i oni wtedy byli numerem 1 i numerem 2 rankingu, to w sensie, taki mecz na szczycie, nie?
Mhm.
I wiesz, zobaczyłam, przeczytałam, wiesz, te zasady wszystkie, że tam rzeczywiście jest jakaś głębia i się wkręciłam, nie?
Tak, trafiłaś dobrze. Mhm. <laughs> No i spoko, przynajmniej nie wkurzało cię to, nie, że odwołali, tylko sobie obejrzałeś na ten, się dowiedziałaś czegoś.
No nie, tylko wiesz, tak poznawałam sobie, tak, tak.
Mhm. Super. To co, cięcie?
Cięcie. <laughs> Tym snookerowym <laughs> z akcentem obetniemy.
Cięcie. <laughs> Dokładnie. No to ciachu rachu. Na miejscu.
Tak. Jesteśmy w laboratorium i będziemy teraz tak dusić od jakiejś maszyny po prostu pomysły na scenariusz filmu science fiction.
Dextera.
Ta maszyna jest tam, pokazywałam ci wcześniej ją. Tutaj jak mamy niedźwiedzia, to teraz tak przekręć, tam po prawej ona będzie.
<laughs> Przypomnij. Aha, to?
Nie, to jest komputer.
Nie, to jest komputer.
Przekręć jeszcze raz.
A, wiem, widzę, widzę.
Tutaj to. Ta web w słoju, tak.
Ten mózg w słoiku. Mhm.
I steel script.
Keep, dobra. Ten łeb w słoiku przypomina mi jednego ducha z gry Ghostbusters. Też taki duch właśnie był.
Okej.
No i co? Idzie Zenon? A idzie, dobra. Jaka to cisza, co oni śpią? Nie ma ich?
Ja nie wiem, ja słyszę tylko muchy.
Umarli? Nie też. O, jak ta klasyczna dyskietka, fajna.
No.
Aha.
Humor mamy podbity, bo to właśnie chodziło o to, żeby miał być dobry humor, bo inaczej łeb z nami nie pogada. Myszka od komputera z kablem. Też już niespotykane rzeczy.
<laughs>
Chociaż nie, są jeszcze.
Oj tak. Tak.
Pacywka. O, no tak, bo my jesteśmy Zenon hippies, to mówimy o pokoju na świecie, nie?
<laughs> Oczywiście, katuszka. Tak, wszystko się zgadza.
O jest, tak, lata 70. czy tam 60. chyba to były, tak? W tych zainteresowaniach.
Jakoś tak, 60. Mhm. No, teraz jakieś planety.
To jakiś atom,
A, atom. <laughs> Okej. A ja planety.
kamera filmowa.
To co, biografię Zenona robi, czy co?
No, chyba tak. Film. No tak, bo my teraz mamy zagrać w filmie u Malcolma, nie?
Aha, no tak, tak. Ale to trwa nawet, jak kurde, myślałam, że to będzie też.
Raz, dwa, nie?
No. Nie wiem, czy przyspieszy. O, dobra, coś się dzieje, bo się kolor zmienił.
Okej.
Okej.
<laughs>
Gotowe. I tym samym mamy drzewo.
Okej. Drzewo. No, także takie to są super. A i widzisz, już ukradliśmy mu ten, już nic nie musimy, już się nic nie da z nim robić poza patrzeniem na to ustrojstwo.
Mhm.
No dobrze, to pokaż cele.
Dobra.
Tak, cele już to jest, dobra. Tutaj te rodzinne my nie robimy, one nie są obowiązkowe.
Ale reszta już jest gotowa. Jak najbardziej.
Także jesteśmy już tutaj rozliczeni ze wszystkim, możemy spadać. Do kolejnego domu.
Dokładnie, to co, widzimy się. Tak, w nowym domku się widzimy.
Tak.
Także cięcie, bo to wczytywania jest oho.
No. A już coraz zauważyliśmy, już mamy nadzieję, że skończymy niedługo tę grę, bo już zauważyliśmy, że konsola zaczyna tak dłużej przetwarzać tę grę. Już po prostu save jest jakiś tak potężny.
Dokładnie, więc po prostu kończmy już tę grę, żeby się konsola nie zwichrowała.
No, bez kitu.
<laughs> Cięcie.
Dobra, to cięcie.
Nasz nowy dom.
Dokładnie.
I co? Od razu klikam, nie? Bo nie ma co tutaj.
Tak. Jedziemy tam, zobaczymy, co to za jakieś dziwolągi znowu.
W ogóle nie kojarzę tej twarzy. Znaczy, wydaje mi się, że to będzie ta blondynka taka, to ją gdzieś tam kojarzę, ale tego faceta nie bardzo.
Jakby co... Aha, dobra, tam było napisane, że gangster i kontrkultura to będą nasze prace teraz.
Gdzie my jesteśmy?
Ciemno tak w dupie, Jezus! Która jest godzina w ogóle? A, dobra.
11. A bo oni...
A, bo to tacy hipisi są.
Aha, bo oni... I pisi, dobra.
Oni tak na takim kempingu, powiedzmy, mieszkają, nie?
No, taki kurde, jakby, no, wszystko takie...
Normalnie Hare Krishna, kurde.
Okej. No, bez kitu, co nam kradnie? A jakąś piłkę, to się to tak odbija. My to mamy w domu.
A, normalnie to jest takie potrzebne nam i co on jeszcze idzie? Pewnie ping-ponga.
Aha, jeszcze to ping-ponga, no.
Okej.
No i tyle. <laughs> A jeszcze, patrz, zawzięty.
O nie, to już bardziej bolesna rzecz.
<gasps> To jest akurat przydatne, tak.
No nie skupimy zwykłe jacuzzi, bo rozumiem, to trzeba będzie jakoś ten... Jezus, coś jeszcze idzie? <laughs> Okej, Wiesz, zbiegły.
Zablokować. Nie. <laughs> Ale powiem ci, że Ła, jak oni wysoko mieszkają.
<laughs> Ci jak mu pojechali.
Bez kitu, ale te pomysł na miejscówkę jest spoko, bo oni przy wodospadzie mieszkają.
No.
Aha. Te prysznice to jest tego zwiastuna, że wszyscy się kąpają nago przy wszystkich.
Okej. Aha. O ludzie, będzie ciężko.
Dobra. Będzie ciężko. I co? I ciśniemy teraz cele. Znaczy w sensie pokazówkę.
Tak, dokładnie. Spojrzymy, co tutaj nam jest potrzebne.
Nie.
No to tam wiadomo, nie?
Nie.
Aha, czyli tutaj trzeba będzie się na białym misiu z kimś
Casa Caliente.
pocałować, tak, w tym z klientami.
Mhm.
A, to trzeba będzie tutaj zaprzyjaźnić się z jednym typem. Już nie pamiętam, jak on miał na imię, ale spojrzymy, kto tutaj, kim się tu gra i on nas na jakąś sekretną formulę nam powie i my wtedy pójdziemy do laboratorium znowu i albo tego typa z laboratorium, albo typiarze o tym powiemy i oni będą wtedy zainteresowani tą formułą.
<laughs> Dobra, okej.
Potem tutaj do ćwirów i tak, i tu na syntezatorze trzeba będzie zagrać i my się nauczymy piosenki, która...
Aha, to jest to.
No, następny cel.
Aha.
Jeszcze nie? <laughs> To wiadomo. O, piosenki, która pomoże nam wykonać to.
To. <laughs> Okej, ta gra to jest taka normalnie dwuznaczna, że masakra.
No.
Dobra, i to, aha, i kariery teraz, standardowo.
Ja i praca, praca, praca. No. Dwie prace na szczęście teraz tylko, więc...
Praca, praca, praca. No dobra. No, bo tamto poprzednie to była masakra.
O, Jezus, jak my to wbijaliśmy 100 lat.
Mogę nim sterować i nią sterować.
Dobra, a jak oni się nazywają w ogóle? Jak wy się wabicie? I ta muza taka...
Link i Cheese.
A, to od niego się będziemy musieli nauczyć. To może zaprzyjaźnimy się z nim jakoś, to on nas, wiesz, nauczy tego.
Mhm.
Zapytaj, żeby być wolnym. Chyba, ja mi się wydaje, że to chodzi o to, że oni będą się jakoś rozbierać, czy co.
O losie, ale ta gra jest normalnie masakra.
No.
Nic mnie to nie bawi, tak powiem ci.
A wiesz, to są hipisi, to oni, wiesz, oni się rozbierają.
<laughs> No tak, no.
Dobra, to my to nagrywamy wszystko, czy już kończymy odcinek, czy to jest nowy odcinek, bo ja już nie wiem, prawdę mówiąc.
No ale mimo wszystko wiesz, nie wiem, chyba kończymy. Ja tak zagadałem, żeby już sobie gadali, no i na tym chyba poprzestaniemy. Widać, że pogoda, jak na hipisa pogoda go nie interesuje.
O ludzie.
Okej.
Ej, weź Zenon, ubraliście się prawie tak samo, jesteście obaj hipisami. Dobra, co nas to obchodzi, babo? No, gadajcie.
Dobra.
O, śmieję się z czym.
My sobie go urobimy. Mhm. Urobimy go sobie już między nagraniami, tak?
Dobra. No to na razie.
No to na razie.